Witam serdecznie dzisiaj w szybkim portfelu z numerem dziewiętnastym i lecimy. Szukamy piętnaście, czternaście, cztery i dwadzieścia dwa. Mamy trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, jeden, trzydzieści dwa, sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, dziewięć, dwanaście, dziesięć, dwadzieścia, pięć, dwadzieścia siedem i jedenaście. Czyli tutaj nic. W parach mamy koniczyna z sztabka, walizka diament, moneta diament, moneta plik, klucz koniczyna, walizka sztabka, klucz diament, pierścień i klucz. I w parach w trzy takie same kwoty mamy dwieście złotych, dwa miliony, dwa miliony, trzydzieści złotych, sto pięćdziesiąt złotych, pięćset złotych, dwieście złotych, sto pięćdziesiąt złotych, trzydzieści złotych, pięćdziesiąt tysięcy, sto złotych i na koniec mamy pięćdziesiąt tysięcy, czyli zupełnie nic. Portfel okazał się pusty. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.